Turniej o skina?
Cześć, siemano widzowie, dzisiaj gramy turniej z Bocikiem.
Cześć, siemano widzowie, dzisiaj gramy turniej z Bocikiem.
Bocik, przywitaj się.
Bocik, przywitaj się.
Zamknij się.
<laughs>
Tyle mam do powiedzenia, potwierdź.
No ja
Nie wiem.
No ja muszę jakieś potwierdzenia robić.
muszę jakieś potwierdzenia robić. Ty za pierwszym razem!
Co za pierwszym razem?
Ja na 100 obserwacji robię gifta.
Ja na 100 obserwacji robię gif.
To do mnie.
Chłop już, kto do ciebie dzwoni?
Kto do ciebie dzwoni?
Czekaj, jednak nie. Bo Beniamin nie gra, sorry za pomyłkę. Zagram z tobą jutro, mogę dziś, jutro z tobą będę grał, sorry za to.
Siema, Gabriel.
Siema, Gabriel.
Jutro będę z tobą grał.
Z kim ty gadasz,
Możemy
Z kim ty gadasz,
Bocik?
robić jutro
Bocik?
Nie no,
highlights, jak mi się uda.
Nie no, chłop ma nick wale konia.
chłop ma nick wale konia. Nie.
Nie.
Wale se konia, chłop ma nick.
Wale.
Ja dupie.
Ja dupie.
Bocik, z kim ty gadasz?
Bocik, z kim ty gadasz?
Klawka,
Dobrze, Gabryś.
Dobrze, Gabryś.
myszka, monitorek i tam kable.
Gabryś jakby nie wiedział, to się daje pytajnik na końcu.
Gabryś jakby nie wiedział, to się daje pytajnik na końcu.
No jeszcze słuchaweczki oczywiście
Takie. Bocik, z kim ty gadałeś?
Bocik, z kim ty gadałeś?
Ja czekałem 10 minut na Kubiksa, dobra,
Ja czekałem 10 minut na
O, co ja kończę, bo gram turnieik.
mówię. A kto dołączył?
Kto dołączył?
Dobra, mam 20 pingu.
Dobra, mam 20 pingu.
No.
10 pingu mam, dobra.
10 pingu mam, dobra.
No, 50.
No, 50.
O.
No.
No już mam 100 ping.
To jutro z tobą zagram. Alo?
Bocik, rozłącz się.
Bocik, rozłącz się.
Mam 100 pingu.
Gdzie lecimy?
100 pingu.
Nie wiem, możemy polecieć tutaj.
Nie wiem, możemy polecieć tutaj.
Czekaj, jest prywatna to jest.
Mój ping się zmniejsza do 105, do 120 do 100.
Mój ping się zmniejsza do 105, do 120 do 100.
107, 110.
O nie, o nie, ja mam 120.
O nie, ja mam 120.
121.
Ej, to było, przed chwilą miałem <laughs> jakby cały mi się tak blue screen.
Chłopie, ja miałam 0 pingu przed chwilą, a już mam 90.
Chłopie, ja miałem 0 pingu przed chwilą, a już mam 90.
Ej, wyłącz transmisję na żywo, bo to może jeszcze ścinać.
Czemu?
Czemu?
Dobra. Dobra, siema.